Witam Was serdecznie w kolejnym filmie na kanale. W dzisiejszym filmie przywieziemy lokatory nowe tym kurczaszkom. Zosia nawet przyszła. Tak więc zakupiłem sobie trzech nowych lokatorów, które jak na razie będą tutaj. No teraz jest zima, ja jak na razie nie znoszę, więc mogą być z nimi. Ale co to jest, to zaraz Wam pokażę. Otworzymy sobie tu, wejdziemy i będziemy wypuszczać. No, jakieś piórko rude, coś tam podgląda. Ciekawe, co to jest, nie? Już wam pokazuję. Kija tylko, żeby zaprzeć tu, żeby mi nie wyszły. Indyki krzyczą. Tak więc co to jest? Tu jest kogut duży bojowiec, tata mi go wrzucił. Teraz byłem chory, to nawet tu nie przyjeżdżałem, bo nam wychodził i był strach, żeby pieski go nie zjadły. Tak więc nowymi nabytkami są czubatki padewskie z sierpnia tamtego roku. Są dwie kurki i kogucik. Już wam pokazuję. O, kurka pierwsza, kogucik i jeszcze jedna kurka. O. Ale fajnie jesteście, jeju, jety. A się fajnie tutaj pokazujecie. Kogucik, największy grzebień oczywiście, bo on tu depcze to wszystko, to mu grzebienia nie potrzeba. Znaczy nikt mu grzebienia nie wyrywa. Inaczej jest z kurkami, bo jak kurki depcze, to ten grzebiuś im wyrywa. Nóżki łap ładne, nie mają, jak to się nazywa, zaropiałych, czyli tego, już zapomniałem tej choroby, tak więc dobrze. Kurki się tak prezentują, mniejszy czubek mają, nie mają tej brody, kurczę, ale może mają, przypierzają się, może im wyrośnie, ale ładne też nóżki mają. Nawet powiem wam, że ciężkawe. Mam nadzieję, że niedługo się jakieś jajeczka pojawią. Wodę wypiliście? Macie jeszcze. Ziarna jeszcze mają. Tak więc tak to wygląda. Ja jestem zadowolony z tych nowych nabytków. Zobaczymy, co z tego będzie. Więc mamy pary lęgowe. Tam jest para silek, bojowce, dwie kurki, kogucik będzie zostawiony na parę lęgowe. I teraz kogucik plus dwie kurki czubatki padewskie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ta widzę, że jedna ma najbardziej ten grzebień wyciućkany. Pewnie najbardziej koguty ją tam deptały, ale widzę, że tu z moimi jakoś się nie za bardzo wdywają w bójki. No, aczkolwiek wiadomo, kogucik to musi pokazać, że on tu chce rządzić. Silka to jest zadziorny, ale na ogół to jest spokojny. On bardziej to sobie tak tylko tutaj chodzi i nikomu nie zawadza.
Zobaczymy. Bardziej to widzę, że o, tamten młody kogucik silka niebieski będzie się chciał być zadziorny. Tutaj tych właśnie, o, co tutaj dziubią, tych niosek, kurek, kogucików, była mama jeszcze rano. Ta brązowa nioska, ale już ją rano wyciągłem. Gdyż iż, ponieważ no, przestała już kwoczyć, zaczęła ładnie nam świergotać, tak więc pewnie jajo niedługo zniesie. Ciekawe, czy już tutaj nawet jaj nie znosiła i one nie rozdziubywały tego jaja, tak więc jest już, tam chodzi luzem. Nie pokażę wam, która to jest, bo <laughs> nie bardzo można odróżnić, bo dużo jest brązowych. Ale no niech ona sobie tu chodzi, te już są duże, już pod nią nie wchodziły. Wszystkie tutaj w kupę zawsze śpią razem, tak więc niech ona sobie tam siedzi. I też mówię, ona była bardzo zadziorna, jak coś nowego przyszło, tutaj wrzuciłem te silki czy coś, to była taka zadziorna, że tak mocno je dziubała, no że był strach, żeby krzywdy nie zrobiła. Tak więc no też dlatego ją między innymi wyrzuciłem stąd i wrzuciłem do kur. Tam jest jedna taka mała silka, bo tutaj mam te cztery silki w jednym wieku, a tam jest malutka silka, która z tą nioską, z tymi nioskami była, co mi się wykluła. I nie wiem, czy nie będzie kurka, ale kurczę, ona taka licha coś jest. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczcie, takie duże, ona była młodsza o wiele i taka jest licha trochę. Jest trochę licha, wam pokażę. No ale ten tutaj, o, kolczyk, to chyba kogut dostaje. Zobaczymy, co to będzie, to będzie. No taka trochę garbata jest. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No widzicie, tak trochę jakby kuleje, tak lata. No jak przeżyje, to przeżyje, zobaczymy. Niestety jest tutaj trochę ciemno, nic na to nie poradzę, bo dzisiaj trochę to jest taki pochmurny dzień. Ale no jako tako coś tutaj widać, nie? Są jeszcze te kaczuszki. Jak mi nie było, to kurczę, jedna zdechła z tych, bo tak, tu są dwie francuskie, jakby ktoś chciał, to mogę sprzedać. Srokata i biało-niebieska. I tu jest taka jedna, mieszanie z tej francuskiej z biegusem czubatym i wyszła taki mulat z tego, taki wiecie, nie wiadomo co to, bardziej na zabicie. No i jest jedna, była jeszcze druga i kurczę zdechła ze 2 dni temu, nie wiem czemu u mnie była, jak ja tu byłem, to się wydawało, że wszystko jest dobrze, ale niestety no tata powiedział, że zdechła, wczoraj też ją wyrzuciłem, nie wiem czemu. Z jakich przyczyn, ale no mówi się trudno. Zdechła to zdechła. No i zobaczymy, co będzie dalej. No te trzy kaczuszki jak już zostaną, to zostaną do nas, bo to chyba kaczki będą. Mam nadzieję. To będę miał do moich kaczorów, bo kupiłem też nowe kaczory francuskie czekoladowe. Może jeszcze w tym filmie wam pokażę. Ale no to dzisiaj nie o tamtych, tylko o czubatkach padewskich. Kiedyś miałem czubatki padewskie, nie udało mi się rozmnożyć. Chyba była jedna kurka, reszta to koguciki. Tak nam pan sprzedał, że wiecie. Niby to nie wiedział, ale w teorii to na pewno wiedział, nam same koguty sprzedał. Tylko jedną kurkę i ona jeszcze miała ten dziób, ten górny cały skrzywiony, że nie mogła jeść. I też i tak czy siak z niej nic nie było. A więc padewski nie byłem zadowolony. Ale teraz powiem wam, że przy takiej przystępnej cenie kupiłem za koguta i dwie kurki z sierpnia tamtego roku zapłaciłem 90 zł. To mi się wydaje, że cena naprawdę fajna. No i mamy nadzieję, nie chcę przechwalić, ale mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie i to naprawdę coś fajnego.
Tak więc pożyjemy, zobaczymy. Jakby ktoś chciał, to mam koguciki bojowców na sprzedaż. Większe, mniejsze. Tam jest ten jeszcze z tamtego roku kogucik został. Też mogę sprzedać również. Kurek nie, bo kurek to mam tylko tutaj te dwie kurki. Taką czarną i czarno-złotą. I nic więcej kurek starych nie mam, tak więc no muszę coś sobie na rozmnożenie zostawić. No i z tych silek kogucików też bym miał na sprzedaż, jakby ktoś chciał. Tego niebieskiego tam, co jest taki fajny, ładny, jakby ktoś chciał. No tak więc dobra, to by było na tyle z tego filmu. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie i cześć. No, jak się fajnie tu nam pokazuje. No ten kogucik tam się chyba będzie zalecał silek do nich. On to taki, powiem wam, że cichy babiarz jest. Zobaczy coś, to zaraz się zaleca. No ale i bojowiec też taki. Widzę, że jest. No na razie tutaj będą. Jak zobaczę, że mi zaczynają jajka znosić, to je oczywiście porozdzielam do innych boksów. Ale no na razie niech tutaj będą. A nawet jak kilka jajek tu wyjdzie i będzie pomieszanych z silka z czubatką padewską, to by fajny miks wyszedł. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O. Tu się zaleca. Dobrze, że się na razie nie dziubią. Jak już na początku się nie dziubią, to już jest połowa sukcesu. To już raczej dziubać się nie będą. Chyba że odjadę stąd, ale no mają tu jeszcze grzędy, to na górę w razie coś skoczy padewska czubatka. Raczej nie będą się dziubać, to dobrze. A wy co? Dobra, tak więc do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie i cześć.